Siemanko, ja jestem KaDu, a dzisiaj będzie o tym, jak być szybkim na torze. I od razu zaznaczę, to nie jest raczej film dla starych wyjadaczy track dayów, to jest bardziej dla osób, które dopiero chcieliby zacząć swoją przygodę albo byli na torze dopiero kilka razy, a podczas pobytu na torze nagle się okazało, że każdy ich wyprzedza i nie wiedzą, dlaczego tak się dzieje. Dlatego w tym filmie właśnie skupię się na tym aspekcie, jak zacząć, jak to się dzieje, że niektórzy są naprawdę szybcy na torze, jak to się dzieje, że zostajemy w tyle, chociaż bardzo się staramy.
There is nothing to compare it with. It's like being able to fly. It's just like growing wings. If it's in your blood, you can't get it out. You just want more.
Pierwsza sprawa, którą musicie sobie jakby uświadomić, to jest to, że na ulicy jeździmy zazwyczaj środkiem swojego pasa, ewentualnie bliżej lewej, bliżej prawej. Natomiast nie wykorzystujemy ulicy w 100%, ponieważ na drodze są różne zagrożenia, z podporządkowanej może nam ktoś wyjechać. Jak jedziemy w zakręt lewy, no to z naprzeciwka nagle może okazać się, że ktoś się nie zmieścił i nam wyjedzie na nasz pas, chociaż tak się nie powinno zdarzyć, ale wiadomo, no, są różni kierowcy, różne wypadki się zdarzają. Dlatego pierwsza rzecz, którą powinniście sobie uświadomić, na torze nie ma ruchu drogowego, nie ma żadnych innych zagrożeń poza tak naprawdę samymi ludźmi, którzy na tym torze są, czyli to zagrożenie jest niewymiernie niższe od tego, co się dzieje na drodze. Dlatego na torze musimy wykorzystywać 100% dostępnego miejsca. A jak wykorzystać 100% dostępnego miejsca? Zaraz Wam o tym opowiem. Drugi punkt, czyli to, jaki tor jazdy obrać.
Generalnie zasada jest taka, że w zakręt wchodzimy od zewnętrznej, jedziemy w stronę szczytu zakrętu i wychodzimy po wewnętrznej, tak aby jak najlepiej być przygotowanym na kolejny zakręt. Oczywiście zakręty są różne i tutaj nie można jakby wszystkich zakrętów zakwalifikować tak, że po prostu jedziemy szeroko, dojeżdżamy do punktu zakrętu i wyjeżdżamy wąsko, znaczy blisko wewnętrznej. Ponieważ zakręty są różne, także różne są też tory jazdy. Natomiast gdy zaczynamy, najlepsze co możemy zrobić, to założyć, że w każdy zakręt wchodzimy szeroko, opóźniamy maksymalnie szczyt zakrętu, tak żeby nie jechać od razu do szczytu zakrętu i później wychodzić szeroko, bo to jest dla nas strata czasu, bo wychodząc szeroko, bardzo późno możemy zacząć dodawać gazu. Im wychodzimy węższym torem jazdy, tym szybciej możemy zaczynać odkręcać manetę, czyli po prostu zaoszczędzamy ten czas, który byśmy tracili jadąc przez ten zakręt, wożąc się tak naprawdę wolno, no bo w zakręcie nie możemy dodać dużo gazu. Owszem, dodajemy trochę gazu, natomiast odwijamy wtedy, kiedy motocykl się prostuje. I po prostu ten moment prostowania następuje znacznie wcześniej, w momencie, kiedy wyjeżdżamy po wewnętrznej danego zakrętu. Trzeci punkt będzie o hamowaniu i dodawaniu gazu, a co najważniejsze, o momencie, kiedy nic nie robimy. Bo jak wiemy, wchodząc w zakręt musimy dohamować, później następuje moment, kiedy zaczynamy powoli odkręcać manetę. Ale zanim zaczniemy odkręcać manetę, jest moment, kiedy tak naprawdę nic nie robimy. I zauważcie, że zaczynając jeździć na torze, ten moment, kiedy nic nie robicie, jest naprawdę długi. Zazwyczaj odbywa się to tak, że hamujecie, do końca nie wiecie, z jaką prędkością wejść w zakręt, więc nie dodajecie gazu, ani nie hamujecie bardziej, tylko po prostu wieziecie się tak naprawdę na tym hamowaniu silnikiem. I tak naprawdę ten moment, kiedy nie robicie nic, to jest największa strata czasu. Ponieważ szybki motocyklista na torze to ten, który hamuje mocno, dojeżdża do zakrętu, tak naprawdę od razu po hamowaniu zaczyna dodawać gazu i przez cały zakręt delikatnie stabilizuje motocykl właśnie poprzez dodawanie gazu. Słuchajcie, kolejna bardzo ważna rzecz, czyli temat płynności podczas jazdy na motocyklu. Czy to jeździmy po ulicy, czy po torze, płynność jest kluczowa dla bezpiecznej albo dynamicznej jazdy. Tak naprawdę bez płynności, można powiedzieć, ta jazda jest wtedy taka na pół gwizdka.
Dlatego wjeżdżając pierwszy raz albo jeden z pierwszych razów, stresujemy się, dochodzi nam jeszcze presja otoczenia, bo na przykład pojechaliśmy z kolegą, chcemy się przed nim pokazać, że my też umiemy jeździć, że wcale nie jesteśmy tacy wolni i tak dalej. To wszystko nam się w głowie składa, ponieważ jesteśmy zestresowani, toru jeszcze nie do końca znamy, chcemy jechać szybko, ale jednocześnie się trochę boimy i na przykład wjeżdżamy w zakręt, dohamowujemy, kładziemy motocykl i pojawia się moment, kiedy powinniśmy zacząć dodawać gazu. I my tego gazu dodajemy tak, że najpierw dodajemy dużo, później zamykamy przepustnicę, dodajemy, zamykamy, dodajemy, zamykamy. I ten motocykl nam tak skacze i my w sumie sami nie wiemy, czy chcemy jechać szybko, czy wolniej, no bo z jednej strony się boimy, z drugiej strony chcemy się pokazać, więc pojawia się w naszej głowie taki konflikt i niestety ten konflikt przenosimy bezpośrednio na motocykl, który kompletnie nie wie, co w danym momencie ma zrobić, no bo z jednej strony my mu mówimy szybciej, później zaraz wolniej i to zawieszenie nam się kompresuje, rozkompresowuje. Jest totalna masakra. Także to, co powinniśmy zrobić, to zanim wjedziemy na ten tor, powinniśmy sobie uświadomić, że my tam jedziemy dla siebie. Czy to chcemy poprawić jakiś swój komfort jazdy podczas jazdy na ulicy, czy chcemy wyczuć granice sprzętu, czy złapaliśmy zajawkę i chcemy na ten tor coraz częściej jeździć. My to wszystko robimy dla siebie, nie dla kogoś, nie dla otoczenia, tylko i wyłącznie dla siebie. Więc wjeżdżając na ten tor, powinniśmy się uspokoić, wziąć sobie parę wdechów, parę wydechów i ruszyć bardzo spokojnie, płynnie. Jeżeli jest to jeden z naszych pierwszych razów, nie oczekujmy cudów. Toru nie znamy do końca, nie wiemy, jaką nitką się jeździ, dlatego znacznie lepiej jest poświęcić na początku te parę wyjazdów, żeby poznać dobrze ten tor, a nie starać się jechać szybko, bo wtedy tak naprawdę nic z tego nie wyniesiemy, bo ani nie poznamy nitki, ani nie będziemy szybcy. W zasadzie się tylko zrazimy, no bo po co mamy tam jechać, jak każdy nas wyprzedza, my nie wiemy, co tam się dzieje, kompletna masakra. Co do samych sygnałów, które dajemy motocyklowi, możemy je dawać naprawdę bardzo szybko, pod warunkiem, że robimy to płynnie. Prawdopodobnie teraz leci w tle jeden z moich wyjazdów na motopark, więc zauważcie, ja jadę naprawdę szybko. Mogłoby się wydawać, że ja szarpię za tą manetkę, szarpię za hamulec i w ogóle jadę bardzo tak chamsko, nawet można tak to nazwać. Otóż nie. Ja to wszystko robię bardzo szybko, ale też bardzo płynnie. Dlatego na przykład w momencie, gdy hamuję na mocno pochylonym motocyklu, przód mi nie ucieka. Tak samo jak jadę w zakręcie, przechodzę na gaz, dodaję tego gazu dość mocno, będąc jeszcze złożonym. I mimo to tył mi nie ucieka. Także najważniejsze jest to, Z tego punktu, żeby zrozumieć, że wszystko, co robimy na motocyklu, możemy robić naprawdę szybko, naprawdę zdecydowanie, pod warunkiem, że robimy to płynnie, bo to akurat już bardziej taki przykład z ulicy. Motocykliści często mówią, że nie miałem wyjścia, musiałem go położyć, bo ktoś mi wyjechał i tak dalej. Nie, nie musiał go położyć. Po prostu za mocno szarpnął za klamkę hamulca i się wyłożył, ponieważ właśnie szarpnął. Jeżeli zrobiłby to płynnie, zdecydowanie i mocno, cała siła zostałaby odpowiednio przełożona na wszystkie komponenty motocykla i na asfalt i on by wyhamował bez problemu. Bo zauważcie, motocykl znacznie lepiej hamuje na kołach niż lecąc na boku. Tak docieramy do ostatniego punktu, a dotyczy on stanu technicznego naszego motocykla. Dlaczego stan techniczny jest w ogóle ważny? Zacznijmy od kwestii bezpieczeństwa. Załóżmy, że mamy wyciek oleju z silnika i zostawiamy za sobą taką smugę oleju. Nawet jeżeli nam to nie zaszkodzi, bo jakimś cudem omija to nasze tylnie koło, to już osoba, która jedzie za nami, może w taką smugę oleju wjechać. A jak wiadomo, ostre złożenie i plama oleju to nie jest najlepsze połączenie, ponieważ bardzo łatwo wtedy stracić przyczepność i możemy sobie albo komuś zrobić po prostu krzywdę. Ale drugą sprawą jest to, że dobry stan techniczny pozwala nam na kręcenie naprawdę dobrych czasów. Jeżeli załóżmy nasze zawieszenie nie działa tak jak powinno, no to będzie ono nam bardzo przeszkadzało w momencie, gdy się składamy, gdy hamujemy, bo będzie po prostu źle działało, będzie źle tłumiło, a to się przekłada na złe wyczucie motocykla. Więc stan techniczny jest naprawdę bardzo ważną kwestią oraz opony. Jak wiecie, opony w motocyklu są naprawdę bardzo ważnym elementem jazdy. Nie inaczej jest w przypadku toru. W momencie, gdy mamy stare, zjechane opony, no to tutaj możemy mieć problemy, żeby im zaufać. Natomiast jeśli mamy naprawdę fajną mieszankę, która dobrze sobie radzi z taką ostrzejszą jazdą, to będzie nam po prostu jak w raju na motocyklu. I nie mówię, że się nie da. Oczywiście wszystko się da. Da się jeździć na każdej oponie. Natomiast jeśli szukamy tutaj już jakichś naprawdę fajnych czasów, no to powinniśmy zadbać o przede wszystkim stan techniczny i opony. Z opon mogę Wam śmiało polecić Bridgestone'a S21, S22. To są gumy, na których ja latam w Kawasaki i są one naprawdę bardzo, bardzo dobre, bardzo dobrze trzymają. Jeśli się zastanawiacie właśnie nad takimi oponami, które będą sobie bardzo dobrze dawały radę na torze i jednocześnie będą bardzo dobrze sobie dawały radę na ulicy. Może ich żywotność nie jest aż taka długa jak innych opon twardszych, natomiast przyczepność, jaką zapewniają, jest naprawdę rewelacyjna. I tu jeszcze Wam powiem, bo może się znajdzie osoba, która w komentarzu mi napisze, ale przecież sam jeździsz Yamahą XJ600, która jest w zasadzie gruzem na tym torze i jakoś jeździsz i tak dalej. Tak, owszem, ja jeżdżę Yamaszką i to jest Jakby mój świadomy wybór, ponieważ jest coś takiego, że jak jedziecie na motocyklu, na którym wam nie zależy, macie naprawdę bardzo otwartą głowę. I nawet jak się wywaliłem tą Yamahą, to jakby no stwierdziłem, a dobra, podniosłem się, pojechałem do domu, nie żałowałem, wziąłem później młotek, wyprostowałem kierownicę, jakąś rurką wyprostowałem dźwignię zmiany biegów i tyle. I się nie przejąłem. Natomiast jakbym wygrzmocił na Kawasaki, no to już by był problem. Dlatego to jest właśnie to, o czym wam mówiłem wcześniej przy tej płynności. Jeżeli się stresujecie, spinacie, to jeździ się wam zupełnie inaczej, niż jak totalnie macie wywalone na wszystko. I właśnie na tej Yamaszce mam totalnie wywalone i dlatego mi się tym motocyklem bardzo dobrze jeździ. Nawet jeżeli w momencie, kiedy się na niej wyłożyłem, miałem 20-letnie opony i w sumie lagi też już od stawania na koło były takie w takim sobie stanie. Natomiast i tak bardzo dobrze mi się jeździło tą Yamahą, ponieważ po prostu się nie bałem jej wywalić. I to jest coś, co ja specjalnie jakby stwierdziłem, że chcę ją wziąć właśnie z tych powodów. Natomiast Wam radzę, jeśli macie fajny motocykl, chcecie urywać ten czas i tak dalej, nie zależy Wam może na jakimś wchodzeniu bokiem w zakręt albo świrowaniu, tylko chcecie po prostu robić dobre czasy, no to tutaj zainwestujcie w stan techniczny, zainwestujcie w opony, bo naprawdę to jest coś, co się zwraca. To tak ode mnie. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, trzymajcie się, heja!